Hej, to Konrad fan Lego. Dzisiaj jest odcinek, taki luźny odcinek. Dzisiaj ani Minecraft, ani Nether. Po prostu taki luźny odcinek dzisiaj daję. Myślę, że taki odcinek Wam się spodoba. I zostawicie łapkę do góry i subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Więc nie przechodzimy do tego. Dzisiaj sobie zobaczymy 10 rysunków z tych wszystkich stron. Ich jest ponad 100 ich jest. 150 ileś. Więc będziemy mieli co omawiać. Wpis treści jest. Dobrze. I teraz jakąś pierwszą. O, Alex. I tutaj od razu sobie zaznaczę. O nie. Ha. Niedługo będę musiał to zmienić, bo ten słabo pisze już. Zrobię cięcie i zaraz się widzimy. Wróciłem dla Was teraz już, a dla mnie parę sekund. Po prostu parę sekund. Dla mnie to po prostu trochę czasu było. To jest Alex. Tutaj jest cześć i jestem Alex. Jest też Steve. To jest tutaj już zapisane. To akurat jest nie mój rysunek. Ale przechodzimy do kolejnego. Co jest? Kolejny nie mój rysunek. Dobra. To jest rysunek wioska. W nim jest villager, który pisze: hejka, spokojny dzień w wiosce. Golem mówi: zaraz stworzę nowego golema. Kot mówi miau. <laughs> A tak. Jest też tutaj taki domek gdzieś i tutaj od razu zaznaczę sobie. Piszę. Jakieś drzewa są. Jest tutaj taki golem. Jest też do tworzenia golema takie coś. Są chmury, jakieś słońce. No, myślę, że to fajny rysunek. Widzimy się dla mnie, jak znajdę kolejny rysunek. Może nie jest mój rysunek, ale to jest rysunek po prostu wydrukowany to jest, a ja go pokolorowałem. Więc dałam go do tego odcinka po prostu. Enderman niesie blok trawy, a na nim jest Steve z diamentową siekierą. Kolejny rysunek. Dałem już oznaczenie. Steve i Alex. Alex ma diamentowy miecz, Steve ma łuk. Świnia, właśnie tutaj się trochę zabawiłem i świnia ma zielony ryj. To trochę dziwne. Tutaj jest brązowy szkielet, znowu się zabawiłem. To jest creeper standardowy zielony. Jakieś drzewo, jakieś góry. I tutaj dam kolejny rysunek.
Czy to jakiś żart? Trzeci rysunek w tym odcinku nie jest mój. To jakiś nie mój odcinek. <laughs> Czy tak to określę? Jest tutaj portal do Netheru. Portal do Netheru. Kolejny rysunek nie zaznaczyłem. To jest ważne, żeby zaznaczać. O, teraz jest taki fajny rysunek. Nie wiem, czy go wam kiedyś nie pokazywałem, ale daj go do tego odcinka. Nie wiem, czy go wam kiedyś nie pokazywałem. Tutaj to jest burzowy creeper. Nad tym się tak bardzo namęczyłem, że zobaczyć, taki po prostu ten. A teraz tutaj dać zielony, żeby to nie zamazało tego. Naprawdę ja nad tym tak dosyć... No nie wiem, tak parę minut na tym musiałam poświęcić. Od razu tyk, creeper burzowy i kolejny rysunek. Zaraz. Jako że to jest pierwszy odcinek, to też pierwszy rysunek musi być. To jest ja w Minecraft.